Dzień dobry. Dzisiaj na ruszt wjeżdża El Clasico Deluxe, czyli tradycyjna polska kiełbasa, ale w marynacie chrzanowo-musztardowo-śmietanowej z dodatkiem tradycyjnych polskich ziół. Dzięki tej prostej marynacie wasza tradycyjna kiełbasa z grilla będzie jeszcze pyszniejsza niż zwykle. Kiedy wybieracie kiełbasę na grilla, wybierajcie te o większej zawartości tłuszczu. Ten tłuszcz się wytapia, dzięki temu kiełbasa nie będzie po prostu sucha, kiedy ją podacie gościom. Do przygotowania marynaty na 1 kg kiełbasy będziemy potrzebowali 4 łyżki musztardy, 4 łyżki chrzanu tartego, 2 łyżki gęstej śmietany osiemnastki, jedną łyżeczkę majeranku i oczywiście tradycyjnie sól i pieprz. Najpierw przygotuję tę prostą marynatę, a potem zanurzę w niej kiełbaski. Musztardę, chrzan, śmietanę z przyprawami mieszamy razem na gładką masę. Mieszamy wszystkie składniki razem do uzyskania gładkiej masy. Następnie nacinamy kiełbaski, tak żeby marynata mogła wchłonąć i wzbogacić smak mięsa. Kroimy z jednej, z drugiej. Pamiętajcie, kiełbasę kroimy niezbyt głęboko, żeby nie rozpadła się przy grillowaniu, natomiast na tyle, żeby marynata zdołała wchłonąć wewnątrz. Marynujemy 2-3 godziny, w tym czasie możecie przygotować sobie jakieś ciekawe sosy, dipy na bazie innych składników. Dzięki temu wasza kiełbasa będzie miała jeszcze ciekawszy smak i aromat. Topimy kiełbaskę z każdej strony i odkładamy na bok.
Tak przygotowaną kiełbasę odstawiamy na 2-3 godziny w chłodne miejsca. W międzyczasie możemy przygotować inne ciekawe dodatki, na przykład dodatkowe sosy. Aby uatrakcyjnić nieco klasyczną wersję kiełbasy, szczególnie kiedy na przykład macie kiełbasę suchą typu z szynki, można nadziać ją kawałkami sera i owinąć plastrami boczku. Ale również możecie kiełbasę ukształtować w formie takiego świderka przy wykorzystaniu tego typu szpikulców. Musicie jakoś tak równolegle wbić ten, o, widzicie, wychodzi czasami, jak się nierównolegle go wtyka. Mamy jeden w miarę taki. Mamy taką kiełbaskę. I teraz spróbujemy, obracając, no po prostu naciąć. I w te miejsca wtykamy ser i owijamy wszystko boczkiem. Kawałki sera nie powinny być zbyt duże, dlatego że temperatura grillowania spowoduje, że nadmiar sera wycieknie, więc symbolicznie dla smaku. Żeby kiełbasa nabrała dodatkowych walorów, starannie owijamy ją boczkiem. Możemy sobie przy okazji pomóc takimi wykałaczkami, które polecam wcześniej namoczyć w wodzie, żeby po prostu podczas grillowania się nie spaliły. Owijamy szczelnie, starannie boczkiem. Okay. No właśnie. Właśnie po to potrzebujemy wykałaczki. Rozgrzewamy grill do średniej temperatury i na około 10 minut kładziemy kiełbasę. Na ruszt do grillowania pośredniego możemy rzucić sobie parę kromek chleba. Będzie chrupki, niezbyt mocno przypalony.
Sprawdzamy co jakiś czas, czy ser się nie roztapia i czy boczek nie jest już chrupki. O, widzę, że ser zaczyna się roztapiać. Boczek już się przyrumienił, za chwilę wyciągamy. Spójrzcie. Słuchajcie, kiełbasa marynowała się dobre 4 godziny. W międzyczasie zrobiłem kilka dipów. Przepisy do nich znajdziecie na stronie activagrill.pl, a także link na dole w opisie tego filmu. Możemy kiełbasę wrzucać na ruszt. Góra 10 minut, obracamy lewo, prawo i możemy jeść. No, kiełbaska już dochodzi. Dajmy jej chwilkę i zabieramy się za nią. Ten i inne przepisy znajdziecie na stronie activagrill.pl. Tam również znajdziecie szeroką ofertę urządzeń do grillowania i akcesoriów. Activa Grill to przepis na udane grillowanie. Wygląda na to, że można już ją pobrać z grilla. Wyłączam. No to co? Kto jest głodny? I ten chrzanowy, musztardowy. Ach, szkoda, że tego nie czujecie. Pamiętajcie, Activa Grill to przepis na udane grillowanie.